3, 2, 1, zaczynamy. Dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo ciepło, bardzo serdecznie i już na samym początku mam do Ciebie pewne pytanie. Czy zastanawiałeś lub zastanawiałaś się kiedykolwiek, dlaczego w życiu, pomimo ciężkiej pracy, którą ludzie wykonują, często bywa tak, że pieniądze omijają ich szerokim łukiem? Być może jesteś na takim etapie, w którym zdajesz sobie doskonale sprawę z tego, że być może w Twoim umyśle, w Twojej energii są nadal jakieś nieuświadomione blokady, które po prostu blokują Twój finansowy sukces. Odpowiedz sobie na to szczerze. Widzisz, kiedy jesteśmy jeszcze dzieciakami, kiedy jesteśmy nastolatkami, nasz podświadomy umysł, który jest wtedy chłonny, dosłownie jak gąbka, przyswaja mnóstwo przekonań, mnóstwo wierzeń na temat finansów, które potem stają się naszą prawdą. Co to znaczy, że nasze przekonania i nasze wierzenia stają się naszą prawdą? Chodzi o to, że nasza podświadomość zawsze znajduje nam dowody na to, w co wierzymy, o czym jesteśmy przekonani. I chociaż w trakcie naszego życia często mamy to mylne wrażenie, że nasze przekonania, nasze wierzenia są naszymi wnioskami, są efektem naszej obserwacji świata zewnętrznego, to jednak nasz świat, ta rzeczywistość działa zupełnie odwrotnie. Najpierw są nasze przekonania i wierzenia, a potem pojawia się konkretny finansowy efekt w życiu. Cześć, witam Cię jeszcze raz bardzo ciepło, bardzo serdecznie. Ja mam na imię Bartek i już od ponad 8 lat pomagam ludziom przekraczać granice niemożliwego, również w obszarze finansów, również w obszarze zarabiania. Już na samym wstępie mam dla Ciebie bardzo dobrą informację. Dzisiaj w trakcie naszego spotkania oczywiście podzielę się z Tobą najczęstszymi blokadami dotyczącymi finansów, życia finansowego, tego, co nas może sabotować, a z czego często nie zdajemy sobie zupełnie sprawy. Natomiast już niebawem, bo 12 grudnia, z wielką radością zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie, na którym wejdziemy sobie dużo głębiej w tematy związane z manifestowaniem pieniędzy w swoim życiu. Webinar zatytułowany Kwantowy skok Twoich finansów. Jeśli oglądasz mnie teraz na Facebooku lub Instagramie, wystarczy, że skomentujesz tą transmisję wpisując finanse, a AI podeśle Ci link. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, zajrzyj do opisu tej transmisji, znajdziesz tam również link do rejestracji. A my już pomalutku przechodzimy do tematu naszego dzisiejszego spotkania. Widzę, że cały czas Was przybywa, cały czas się pojawiacie, super, bardzo, bardzo się cieszę. Więc na samym początku, kochani, musimy sobie to uzmysłowić. Czy nam się to podoba, czy nie? Czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy sobie sprawy z tego nie zdajemy? To umysł każdego z nas wypełniony jest licznymi przekonaniami na temat pieniędzy. I oczywiście na tym świadomym poziomie każdy z nas życzyłby sobie tego, każdy z nas chciałby powtarzać sobie, utrwalać w sobie oczywiście te pozytywne komunikaty dotyczące finansów, takie jak dużo zarabiam, pieniądze płyną do mnie szerokim strumieniem, stać mnie na wszystko, wszechświat odkręcił mi kranik obfitości. To są te przekonania, które najczęściej chcielibyśmy mieć na temat finansów i które często afirmujemy. Natomiast jeżeli zaczynamy grzebać troszeczkę głębiej w naszym umyśle, to co się okazuje? Okazuje się, że pod tą warstwą nabudowanych przekonań, które z pozoru są dla nas wspierające, które są dla nas pozytywne, okazuje się, że pod spodem często siedzą przekonania, siedzą wierzenia, które niestety prowadzą nas w zupełnie innym kierunku niż finansowa obfitość. Odpowiedz sobie więc szczerze, co naprawdę myślisz na temat pieniędzy? Co opowiadasz sobie na temat pieniędzy? Jakie historie? Zauważmy to. Tak jak powiedziałem, my chcielibyśmy czuć na temat pieniędzy radość, entuzjazm i szczęście, natomiast bardzo często czujemy na temat pieniędzy strach, bo obawiamy się, że pojawią się na przykład jakieś niespodziewane wydatki. Bardzo często na temat pieniędzy czujemy złość, bo na przykład zauważyliśmy, że na naszym koncie nie ma wystarczającej kwoty na coś, co chcielibyśmy na przykład kupić, coś, co chcielibyśmy sobie sprezentować, a w związku z tym nasza podświadomość może nas w życiu od pieniędzy odpychać. Im szybciej zdajemy sobie z tego sprawę, że to nasze przekonania, że to nasz sposób czucia się na temat pieniędzy jest przyczyną, tym szybciej zyskujemy również możliwość do tego, by wprowadzić zmianę. Wiesz, i powiem Ci szczerze, z mojego życia parę lat temu sam miałem naprawdę dużo wyzwań w obszarze finansów. Miałem bardzo duże zadłużenie, nie miałem nawet bieżących środków do tego, żeby jakoś wiązać koniec z końcem, więc zdaję sobie sprawę z tego, że taka sytuacja z pewnością nie należy do sytuacji komfortowych. Natomiast Jako że zacząłem wykonywać nad sobą pracę, zacząłem pracować ze swoimi przekonaniami finansowymi, zacząłem uwalniać emocje, negatywne emocje na temat pieniędzy, to w moim życiu w obszarze finansów nastąpił przełom, nastąpiła bardzo duża zmiana i dzisiaj w trakcie naszego spotkania chcę Ci pokazać kilka takich przykładowych przekonań, wierzeń, ograniczeń na temat pieniędzy, które z wielkim prawdopodobieństwem mogą dotyczyć również Ciebie. Dlaczego z wielkim prawdopodobieństwem mogą dotyczyć również Ciebie? Dlatego, że na poziomie energii wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni. Przekonania, ograniczające wierzenia na temat pieniędzy to coś, co mamy jako ludzie wspólne. I kiedy przyjrzymy się umysłowi przeciętnego człowieka, to zauważymy, że te przekonania, które mamy my, są najczęściej bardzo, bardzo zbliżone do przekonań, jakie ma druga osoba. Ale żeby nie przedłużać, zacznijmy sobie od naszej pierwszej i wydaje mi się, że jednej z największych blokad. Jaka jest to blokada? <laughs> 3, 2, 1. Chodzi oczywiście o tak zwaną mentalność braku. I teraz podkreślam, zwróć na to uwagę. Ja nie twierdzę, że ty sobie świadomie chodzisz, powtarzasz i utrwalasz, że na świecie jest za mało, że nie wystarczy dla wszystkich, że pieniądze są zasobem ograniczonym. Natomiast na poziomie podświadomego umysłu właśnie takie przekonanie, takie wierzenie może cały czas pracować jednocześnie sabotując twoje działania. W jaki sposób sabotuje twoje działania? Zauważ, jeżeli jesteśmy o tym przekonani, jeżeli głęboko wierzymy, że na świecie jest niewystarczająco pieniędzy, to z wielkim prawdopodobieństwem nie mamy nawet najmniejszej ochoty podejmować żadnych nowych działań, dlatego że z góry zakładamy, że skoro pieniędzy na świecie jest za mało, no to dla nas z pewnością i tak nie wystarczy. Więc po co się angażować, po co się starać, po co cokolwiek robić, jest za mało, możemy sobie odpuścić, zanim nawet zaczniemy. Natomiast to przekonanie jest oczywiście mitem, gdyż środków finansowych, zasobów na świecie jest nieograniczona ilość. Pieniędzy tak naprawdę przybywa każdego dnia. My oczywiście często nie zdajemy sobie z tego sprawy, nie zwracamy na to większej uwagi, ale faktycznie zasobów, środków finansowych przybywa. My często postrzegamy świat finansów jako taki swojego rodzaju tort, z którego zjedzono już 90 czy 95%, zostały jakieś, wiesz, okruszki do podziału pomiędzy resztę. Natomiast to absolutnie nie jest prawda. Pieniędzy na świecie jest nieograniczona ilość i im szybciej zdamy sobie z tego sprawę, im szybciej zaczniemy skupiać się właśnie na tym, co jest dostępne, na wszystkich tych zasobach, które aktualnie są na świecie, tym szybciej uświadomimy sobie, że ten nasz kawałek tortu cały czas na nas czeka. Jasne, do tego tortu trzeba podejść, trzeba go sobie nałożyć na talerzyk, czyli podjąć jakieś działania, bo jak będziemy siedzieli całymi dniami zamknięci w domu i powtarzali sobie, robili szereg ćwiczeń, no to zmniejszamy prawdopodobieństwo, ograniczamy ilość tych możliwych kanałów, którymi pieniądze mogą do nas w życiu napłynąć. Jednak jeżeli podejmiemy zgodne działania, to przekonamy się o tym, że faktycznie nasz umysł zacznie dla nas znajdować dowody tej nowej prawdy, w którą będziemy wierzyć. Druga blokada, również bardzo powszechna, bardzo popularna, blokada, z której często istnienia nie zdajemy sobie sprawy, a nawet jak już sobie zdamy sprawę, że taka blokada może istnieć, to najczęściej zaprzeczamy, wypieramy i mówimy nie, mnie to na pewno nie dotyczy. Ja za chwilkę powiem, jaka jest to blokada, ty koniecznie daj znać na czacie, czy zdarzały ci się takie sytuacje, w których mówiłeś lub mówiłaś nie, nie mam absolutnie nic wspólnego z taką blokadą, nie, ja na pewno nie mam takiego przekonania, mnie to na pewno nie dotyczy, to jest głupie, to jest coś, co ponad czym jestem już od dawna. Wiesz, czego dotyczy ta blokada? Ta blokada dotyczy czegoś niezwykle przyziemnego. Chodzi oczywiście o strach przed zmianą, strach przed sukcesem. I teraz być może złapałeś lub złapałaś się nawet za głowę, myśląc sobie, no zwariował. Kto bałby się pieniędzy, kto bałby się większej obfitości, kto bałby się, mając na koncie więcej środków finansowych. Natomiast wiesz co? Boi się tego znamienita większość ludzi. Nie boimy się finansowego sukcesu dlatego, że on jest faktycznie, wiesz, jak taki dziki wilk z lasu, <laughs> który może nas ugryźć, dziabnąć nas w rękę i jeszcze zacząć na nas warczeć, ale boimy się tego dlatego, że jest to dla nas coś nowego, coś nieznanego, coś, z czym mogliśmy do tej pory nie mieć do czynienia. I tutaj ponownie zatrzymam się na temacie podświadomości, podświadomego umysłu. Jak już z pewnością doskonale wiesz, podświadomość to aż 95% twojego umysłu, która wypełniona jest licznymi programami. Programami chociażby takimi jak podtrzymywanie życia w twoim ciele. I właśnie jednym z głównych zadań, jednym z głównych obowiązków twojego podświadomego umysłu jest zapewnienie ci przeżycia i przetrwania. Zapewnienie przeżycia i przetrwania twojego fizycznego ciała. A w związku z tym twoja podświadomość wszystko to, czego nie zna, wszystko to, co jest dla niej nowe, klasyfikuje jako potencjalne niebezpieczeństwo, jako potencjalne zagrożenie, dlatego że tego nie zna.
Więc teraz odpowiedzmy sobie znów w pełnej szczerości. Czy przez większą część naszego życia byliśmy przyzwyczajeni do tego, że pieniądze napływają do nas z lekkością, do tego, że prowadzimy biznesy, które bardzo dobrze zarabiają, do tego, że mamy nadwyżki środków finansowych na naszych kontach, czy raczej byliśmy przyzwyczajeni do życia w poczuciu, że nie wystarczy, że jest za mało, że zabraknie, że zaraz się skończy, że trzeba się martwić, niepokoić i denerwować na temat pieniędzy? Co jest znanym scenariuszem dla twojego podświadomego umysłu? Odpowiedz sobie szczerze. Jeżeli ty zdasz sobie z tego sprawę, co twoja podświadomość zna i co twoja podświadomość postrzega jako bezpieczne, jako oswojone, tym szybciej zdasz sobie sprawę z tego, dlaczego sam lub sama sabotujesz swoje działania w obszarze finansów. Widzisz, podświadomość, pomimo że mówię o niej jako o jakimś odrębnym tworze, to jednak jest częścią naszego umysłu. To my sami jesteśmy odpowiedzialni za naszą podświadomość. Dosłownie tak, jak jesteśmy odpowiedzialni za nasz telefon czy nasz komputer. Jeżeli zauważamy, że na naszym telefonie czy komputerze pracuje jakiś program, jakaś aplikacja, która nam nie jest potrzebna, która nam nie służy, a być może nawet zakłóca nasze korzystanie z tego urządzenia, to co robimy? To po prostu taką aplikację zauważamy i odinstalowujemy. Z naszą podświadomością jest dokładnie tak samo. Nasza podświadomość jest właśnie jak taki komputer, do którego mogło dostać się ograniczające przekonanie: sabotuje finansowy sukces dlatego, bo to niebezpieczne. Sabotuje finansowy sukces dlatego, bo się tego boję. Sabotuje finansowy sukces dlatego, bo może stać się coś, co negatywnie wpłynie na moje życie. Co możemy postrzegać jako właśnie taki negatywny wpływ na nasze życie? A chociażby to, że będziemy musieli więcej pracować, a w związku z tym będziemy mieli mniej czasu dla naszych najbliższych, a w związku z tym na przykład nas odrzucą, skreślą i przestaną nas lubić. Zauważ, na głębszym poziomie naszego umysłu takie przekonanie może prowadzić do tego, że faktycznie jakaś część nas, i to ta większa część nas, będzie sabotowała nasze finansowe działania. Odpowiedz sobie więc na pytanie, co najgorszego może się stać, jeżeli zacznę dużo zarabiać? I tutaj ponownie, nie daj się zwieść pozorom, twój umysł prawdopodobnie podpowie, nic najgorszego się nie stanie, przecież ja będę super szczęśliwy, szczęśliwa. Natomiast jeżeli <laughs> Natomiast jeżeli pogrzebiesz w tym troszeczkę głębiej, pozadajesz to pytanie swojemu umysłowi, to przekonasz się, że zacznie ci podsuwać odpowiedzi. I będą to odpowiedzi właśnie w tym stylu. Będę mieć mniej czasu, będę mieć zbyt dużo odpowiedzialności. Być może inni ludzie będą chcieli mi zabrać to, co uda mi się zdobyć, więc będę żyć w strachu, będę żyć w lęku, będę żyć w niepokoju, więc ja już wolę lepiej szerokim łukiem omijać całą tą obfitość i jakoś to będzie. Jakoś tam żyłem, żyłam całe życie, to resztę życia mogę żyć dokładnie w ten sam sposób. Idziemy dalej, kochani. Kolejna blokada, bardzo, bardzo, bardzo popularna, szczególnie tutaj w naszej szerokości geograficznej, to blokada związana z naszą niską samooceną. Również zwróćmy tutaj uwagę, my często żyjemy w przeświadczeniu, w przekonaniu dotyczącym tego, że nasza samoocena wzrasta, nasza samoocena idzie do góry w momencie, kiedy my odnosimy w życiu sukcesy, kiedy nasze zarobki zaczynają wzrastać, kiedy mamy bardzo dużo na koncie. Ludzie często wierzą, że pewność siebie, poczucie pewności siebie to coś, co zyskujemy dzięki posiadaniu środków finansowych. Natomiast czy tak jest? Widzisz, to o czym mówiłem na samym początku, nasza rzeczywistość działa odwrotnie niż nam się wydaje. To najpierw my musimy stać się pewnymi siebie osobami. To najpierw my musimy zacząć czuć pewność siebie, bo z naszego poczucia pewności siebie wynikają podejmowane przez nas działania. Jeżeli my będziemy czuć się niepewni, no to raczej będziemy obawiali się podjąć jakichkolwiek nowych działań, będziemy obawiali się wszelkich wyzwań, będziemy tak naprawdę starali się żyć w odcięciu od świata i specjalnie nie wychylać, no bo gdyby pojawiło się na naszej drodze jakiekolwiek wyzwanie, to prawdopodobnie z góry zakładamy, że i tak byśmy sobie z nim nie poradzili. Natomiast nasze poczucie własnej wartości, nasza samoocena, jeżeli ona wzrasta, jeżeli my już teraz zaczynamy pozwalać sobie na to, by zacząć postrzegać siebie w korzystnym, w pozytywnym świetle, jako osobę pewną siebie, jako osobę zdecydowaną, jako osobę konkretną, to taką osobą się stajemy. Jeżeli my stajemy się osobą, która jest pewna siebie, zmieniają się podejmowane przez nas działania. A skąd w życiu biorą się pieniądze? Pieniądze biorą się przede wszystkim z działań, z wartości, jaką my możemy wnieść tutaj do tego świata. Więc ponownie, odpowiedz sobie szczerze, Czy większe prawdopodobieństwo tego, że zaczniesz podejmować nowe działanie, jest w sytuacji, kiedy twoja samoocena jest niska, ty wątpisz w siebie, podcinasz sobie w myślach skrzydła, czy zdecydowanie większe jest prawdopodobieństwo podjęcia nowych działań w momencie, kiedy twoja samoocena jest wysoka, kiedy ty czujesz się dobrze sam lub sama ze sobą, kiedy wierzysz w siebie, kiedy masz takie solidne poczucie wewnętrznej pewności? Jak to wygląda? Koniecznie daj znać na czacie. Jak to zmienić? Kochani, samoocena to coś, co my możemy wypracować, coś, co my możemy zacząć stopniowo w naszym życiu budować. Im bardziej wywiązujemy się sami przed sobą z danego sobie słowa, im bardziej dowozimy każdy temat, który założymy sobie, że dowieziemy, tym bardziej zaczynamy wierzyć w siebie. Tym bardziej nasza samoocena zaczyna szybować do góry. Pamiętaj o tym. Twoja samoocena to nie jest wyrok, to nie jest, wiesz, dożywocie i nic się nie da z tym zrobić. Twoja samoocena to po prostu program w twoim umyśle, nad którym ty możesz zacząć pracować i który możesz zacząć zmieniać. Kolejna rzecz, kolejna finansowa blokada to jest temat, o którym z pewnością słyszałeś lub słyszałaś nieraz, ale tutaj również nie daj się zwieść pozorom. My bardzo często słyszymy o szeregu rzeczy i teoretycznie jesteśmy mistrzami, wiemy na ten temat wszystko. Natomiast kiedy przychodzi do zastosowania wiedzy w praktyce, to często bywa z tym już zdecydowanie gorzej. Zauważ, chociażby zdrowe żywienie, tak? Kiedy spojrzymy sobie na przekrój społeczeństwa, każdy w dzisiejszych czasach doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że chociażby przetworzone jedzenie nie jest dla nas do końca korzystne, nie jest wspierające dla naszego ciała i co? I wszyscy nagle zaczęli jeść surowe owoce i warzywa? <laughs> Wiadomo, że nie. Niby o tym wiemy, niby zdajemy sobie z tego sprawę, a i tak zdarza nam się jeść rzeczy, które są dla nas nie do końca dobre. I w przypadku naszej wiedzy na temat przekonań, które wynosimy z naszego dzieciństwa, jest bardzo podobnie. Niby wszyscy wiemy, niby każdy z nas już milion razy w swoim życiu słyszał o przekonaniach w stylu, że pieniądze są złe, że tylko źli ludzie mają pieniądze, że nie zasługujemy na pieniądze lub żeby mieć pieniądze, to trzeba mieć układy, koneksje i nie wiadomo co jeszcze. Natomiast wiemy o tym, zdajemy sobie z tego sprawę, a i tak w wielu, wielu momentach w życiu zaczynamy sobie powtarzać właśnie takie przekonania. Kiedy na przykład widzimy na ulicy człowieka, który widać, tak, że powodzi się, bardzo często gdzieś z tyłu głowy nie pojawia się wcale uczucie, wiesz, super, że temu człowiekowi się powodzi, to jest taki sam człowiek jak ja, jeżeli temu człowiekowi się powodzi, to znak, że mi też może, bo jestem takim samym człowiekiem.
Tylko jednak zdecydowanie częściej możemy spotkać się z takim podejściem, a ten to ma, to na pewno kogoś oszukał, na pewno komuś zabrał, na pewno doszedł do tego w jakiś nieczysty sposób. Zauważmy to. My bardzo często, nie zdając sobie z tego zupełnie sprawy, na własne życzenie utrwalamy w naszym umyśle, powtarzamy sobie tego typu frazesy na temat pieniędzy, a potem jednocześnie zastanawiamy się, dlaczego w naszym życiu obfitość finansowa może omijać nas szerokim łukiem. Im częściej, im bardziej wnikliwie obserwujemy to, co naprawdę myślimy na temat pieniędzy, im bardziej obserwujemy to, co na temat pieniędzy naprawdę czujemy, tym łatwiej jest nam zacząć wprowadzać zmianę. Oczywiście, zaznaczam, każdy z nas, każdy człowiek jest wyposażony w pewien mechanizm. Mechanizm, o którym mówię bardzo często. Chodzi oczywiście o mechanizm naszego ego, tak? O naszego skrzata egosława. I tutaj bardzo ważna rzecz. Jeżeli chodzi o nasze ego, jeżeli chodzi o naszego skrzata egosława w kontekście finansów, w kontekście finansowej obfitości. Twoje ego nie będzie cię motywowało do tego, byś ty więcej zarabiał lub zarabiała. Twoje ego chce, żebyś pozostał lub pozostała w tym punkcie, w którym jesteś. Twoje ego, jak taki mały diabełek, który siedzi na ramieniu w kreskówkach i podszeptuje, mówi ci prawdopodobnie: nie zarabiaj więcej pieniędzy, narzekaj dalej, martw się dalej, niepokój się dalej. I ty prawdopodobnie nie zauważasz tego głosu bezpośrednio, ale jeżeli zaczniesz poświęcać na to czas, jeżeli zaczniesz to eksplorować, przekonasz się, że jedyna przyczyna, jedyny powód tego, jak wyglądają na chwilę obecną twoje finanse, nie znajduje się ani w świecie zewnętrznym, ani w rynkach finansowych, ani nigdzie indziej. Znajduje się w twoim umyśle, w twojej energii. A skoro znajduje się w twoim umyśle i w twojej energii, to znak, to informacja, że ty możesz to zmienić. To ty jesteś użytkownikiem lub użytkowniczką tego ciała i tego umysłu i masz możliwość wprowadzić tutaj dowolną zmianę również na temat finansów. Natomiast na sam koniec jeszcze taka ciekawostka. Często, bardzo często w swojej już ponad 8-letniej praktyce spotykałem się z sytuacjami, w których ludzie faktycznie mówili, że chcieliby więcej zarabiać. Natomiast kiedy prowadziłem sesję, kiedy pracowaliśmy jeden na jeden, co się okazywało? Okazywało się, że osoba Nigdy nie wizualizuje tego, że dobrze zarabia. Nigdy w wizualizacjach nie myśli o pieniądzach. Nigdy na tych pieniądzach się szczególnie nie skupia, bo uważa, że skupianie się na pieniądzach to coś złego, to nie przystoi, to nie wypada, to coś, co świadczy o tym, że nie jesteśmy duchowi, tak? Zauważmy to. Często na własne życzenie nie chcemy myśleć o pieniądzach, nie chcemy ich wizualizować, bo uważamy, że to będzie źle o nas świadczyło, że ktoś nas z tego powodu negatywnie oceni. Natomiast pamiętaj, pieniądze same w sobie są tylko i wyłącznie symbolem. Symbolem, dzięki któremu ty możesz się tutaj chociażby rozwijać, możesz realizować swoje plany, realizować swoje cele, spełniać swoje marzenia. I tak długo, jak w tobie będzie wewnętrzne uczucie oporu na temat tego, żeby myśleć o pieniądzach, żeby wizualizować pieniądze, żeby czuć na temat pieniędzy entuzjazm, radość, miłość i szczęście, tak długo z wielkim prawdopodobieństwem twoja podświadomość będzie cię w życiu od pieniędzy odciągała. Kochani, mam nadzieję, że każdy z nas weźmie sobie z tego live'a coś dla siebie. Pamiętaj, nie chodzi mi tutaj o to, żebyś wysłuchał tego, powiedział, powiedziała sobie, tak, ja już to wszystko wiem, mnie to już nie dotyczy i wrócił, wróciła dalej do negatywnego wypowiadania się na temat pieniędzy i finansów, tylko żebyś faktycznie poświęcił lub poświęciła troszeczkę czasu na to, by przeanalizować to, o czym mówiłem, by zreflektować się nad tym, czy faktycznie może jednak dotyczy mnie to chociaż w jakimś stopniu. Czy ja na pewno nie mam już takich przekonań? Czy ja na pewno nie opowiadam sobie ciągle na temat braku, na tego, że mi nie wystarczy, na temat tego, że na świecie jest za mało? Zdaj sobie sprawę z tej dominującej historii, którą opowiadasz sobie w umyśle na temat finansów, bo kiedy ty tą historię zauważysz, zyskasz momentalnie możliwość do tego, żeby zacząć wprowadzać zmianę. Zdecydowanie więcej na temat manifestowania pieniędzy, na temat manifestowania finansów w naszym życiu dowiesz się już 12 grudnia w trakcie całkowicie bezpłatnego szkolenia Kwantowy skok Twoich finansów. Jeśli oglądasz mnie teraz na Facebooku lub Instagramie, wystarczy, że skomentujesz finanse, a AI podeślę Ci linka. Jeśli oglądasz mnie teraz na YouTubie, zajrzyj koniecznie do opisu tego filmu, tej transmisji. Tam również znajduje się link do rejestracji. Ja na sam koniec chciałem życzyć Ci tego, by niezależnie od tego, czy na chwilę obecną w swoim życiu cieszysz się finansową obfitością, czy zauważasz i znajdujesz dowody braku w swoim życiu, To niezależnie od tego, ile zarabiasz, niezależnie od tego, ile masz odłożone na koncie, to ja i tak stale, niezmiennie życzę Ci tego, by na każdym kroku Twojego życia zalewała Cię ogromna fala błogosławieństw. Mnóstwo miłości, mnóstwo światełka dla Ciebie. Do zobaczenia już niebawem i do zobaczenia 12 grudnia na webinarze Kwantowy Skok Twoich Finansów. Wspaniałego dnia. Namaste.